Witam Cię bardzo serdecznie, mam na imię Kasia i w dzisiejszym spotkaniu kwadransowym ze Złotym Naparstkiem chciałabym Ci pokazać fajny sposób na czyszczenie swojego żelazka. Zobaczcie, <laughs> specjalnie zahodowałam takie żelazko, którego nie czyściłam, bo oczywiście, żeby pokazać, jak fajnie czyści się żelazko specyfikiem, o którym Wam powiem, to trzeba najpierw je zabrudzić. Mogę się założyć, że wiele Waszych żelazek ma właśnie taką zabrudzoną, przypaloną stopę żelazka, bo wielokrotnie zdarza się nam przecież dotknąć do flizeliny, którą chcemy nakleić, czy zbyt gorącym żelazkiem przyprasować jakiś materiał, oczywiście przy okazji go marnując, ale no, każdemu to się może zdarzyć. Na pewno nie możemy też dopuścić, żeby nasze żelazko było w takim stanie, ponieważ oczywiście jest problem wtedy z prasowaniem i w ogóle z pracą przy szyciu, jeśli to tak wszystko wygląda. Jeśli wielokrotnie zastanawiałaś się, jak możesz temu zaradzić, jeśli szukałaś informacji w internecie, oczywiście wielokrotnie też śledzę takie różne dyskusje, pytania, przykłady, jak można czyścić stopę żelazka. Na pewno są też inne, czyli jakimiś domowymi sposobami. Słyszałam o czyszczeniu za pomocą soli, za pomocą sody. Ja akurat takich sposobów nie stosuję. Jeśli takie stosujesz i są skuteczne, to oczywiście chętnie posłucham tego i pod tym filmem napisz, bo może inne osoby właśnie skorzystają z jakichś Twoich fajnych sposobów. To nie jest tak, że zawsze jest tylko jeden najlepszy i najskuteczniejszy. Są na pewno wielokrotnie też inne używane i też skutecznie działają. Natomiast ja chciałam Ci pokazać, bo może jesteś osobą początkującą i jeszcze nie spotkałaś się z czymś takim, może jeszcze szukasz właśnie tych informacji, to Ci od razu mówię, że jest coś takiego jak sztyft do czyszczenia żelazek. Nie polecam sztyftu konkretnej jakiejś firmy, nie polecam jakiegoś konkretnego miejsca. Jeśli chcesz taki sztyft znaleźć, to możesz go znaleźć zarówno internetowo, wpisując, tak jak wszystko, co wyszukujesz w internecie, wpisując w wyszukiwarkę słowo sztyft do czyszczenia żelazka. Natomiast możesz też stacjonarnie takie rzeczy kupić w sklepie, chociażby w jakichś galeriach handlowych, w typowych sklepach wielkopowierzchniowych, które mają tam po prostu wszystko. <clears throat> Możesz sobie na stoisku z gospodarstwem tym domowym, gdzie wręcz są sprzedawane żelazka. Można też taki sztyft szukać i na pewno gdzieś tam on się znajdzie. Moim zdaniem jest to sposób bardzo skuteczny i bardzo dobry. Te sztyfty nie są zbyt drogie i można je stosować po prostu bezpiecznie i czyścić właśnie nimi żelazko. Oczywiście każdy sztyft ma jakąś swoją instrukcję obsługi. Warto zacząć od tego, że sobie po prostu przeczytasz, co producent pisze na ten temat, w jaki sposób to stosować, bo warto zwracać uwagę na to, co jest napisane.
Akurat na tej instrukcji, którą tutaj mam, to jest wymienione, że należy rozgrzeć żelazko, czyli nie czyścimy żelazka zimnego, ale żelazko należy rozgrzać i to jest podana nawet temperatura, że to musi być około 150 stopni. Tutaj jest to powiedziane, że są to dwie kropki. Oczywiście nie jestem w stanie tego powiedzieć, czy każde żelazko na dwóch kropeczkach ma te 150. Ale chodzi o to, żeby żelazko nie było zbyt gorące, bardzo rozgrzane, dlatego że wtedy przy kontakcie z tym sztyftem ta para zacznie od razu buchać, rozpuszczać to wszystko i będzie to nie za bardzo efektywne. Ten sztyft ma się po prostu po stopie żelazka, takiej średnio rozgrzanym, właśnie zrobić płynne, ma tą stopę powlec taką warstwą właśnie, która ten brud będzie rozpuszczać. Następnie trzeba przygotować sobie stanowisko do tego czyszczenia. Zwróć uwagę, że ja tutaj mam przygotowane, tutaj mam podłożony sobie papier jakiś tam szary złożony kilkukrotnie, na tym mam ręcznik papierowy. No i w zanadrzu mam jeszcze ręcznik papierowy, który będzie mi służył do wycierania. Oczywiście zamiast tego ręcznika papierowego można użyć jakąś szmatkę, ściereczkę, o ile mamy taką w domu, coś co możemy właśnie sobie poświęcić. Nie radzę używać jakichś ręczników, które zamierzysz potem jeszcze używać, czy ścierek, bo to niestety będzie się nadawało raczej już tylko do wyrzucenia. To jest takie dość tłuste, nie będzie to potem łatwo odebrać. Dlatego też ja wzięłam ręcznik papierowy, myślę, że on jest też skuteczny. Następne, co tutaj jest pokazane, że stopę żelazka trzeba przewrócić jakby do góry nogami, więc jeśli już wiadomo, jeśli zaczniesz czyścić żelazko i ta stopa żelazka ma być w jakiś sposób odwracana, czy jakoś do góry nogami, to zwróć uwagę, czy w Twoim żelazku nie ma wody. Woda może być też rozgrzana, gorąca, żeby się nie poparzyć, żeby nie zalać, czyli trzeba te żelazko w jakiś sposób przygotować. Jeśli natomiast ja rzadko kiedy, znaczy raczej nie stosuję takiej metody, że wywracam żelazko całkowicie stopą do góry, dlatego też zwróć uwagę, że ja będę czyściła żelazko z tymi otworkami. Ja sobie po prostu jakoś nie wyobrażam, żeby ten rozpuszczony brud, który rozpuszczę za pomocą tego sztyftu, żeby on mi tam w te wszystkie zakamarki wniknął do środka żelazka. Ja natomiast zazwyczaj robię, moje żelazko akurat po unieruchomieniu <laughs> przez kilka minut się wyłącza, więc muszę go ruszyć, żeby zaczęło znowu grzać. Czyli jeśli masz taką blokadę, to też upewnij się, że żelazko jednak jest rozgrzane. Wracając do tematu ustawienia pozycji żelazka, to mówię, ja na przykład stosuję taką metodę, że żelazko raczej trzymam sobie w takiej pozycji i staram się właśnie, zaraz będę to pokazywała, przy nanoszeniu tego sztyftu, żeby mi to raczej spływało z tego żelazka, niż wnikało mi w głąb.
No ale każdy, mówię, każdy ma swój, jeśli może ma żelazko, które nie posiada w ogóle żadnych otworów, no to nie zaszkodzi na pewno przewrócić je jakby całkowicie do pozycji poziomej. No i oczywiście żelazko mam tutaj rozgrzane. Na pewno odłączyłam też funkcję pary, żeby te żelazko w żaden sposób nie parowało mi w czasie tej pracy. No może to jest takie oczywiste dla wszystkich, ale wolę przypomnieć, bo czasami jak ktoś robi to pierwszy raz, jest zaabsorbowany tą pracą i nagle buchnąca para z żelazka też może nas jakby poparzyć. Także zaczynamy oczywiście od tego, że żelazko mamy tutaj nagrzane, stopa żelazka jest przygotowana, brudna, tak? Czyli ja sobie przychylam, raczej trzymam w tej pozycji, mogę leciutko odchylić, ale mówię, staram się, żeby nie zaleciało mi to, zaraz zobaczyć, jak będę to dotykała, jak to wszystko będzie mi się rozpuszczało. Czyli sobie tutaj powlekam po prostu tą substancją, ona tutaj lekko zaczyna mi się topić, tak jak mydło jakby, tak? Po tych wszystkich brudnych elementach. Oczywiście jakbyśmy to żelazko położyli w poprzek, to troszeczkę paruje. No niby jak paruje, to znaczy, że żelazko jest za mocno rozgrzane, chociaż mamy je rozgrzane na temperaturę, którą zaleca tutaj producent, czyli na te dwie kropki. Zwróć uwagę, jak wszystko tutaj mi cieknie, tak? Więc tutaj naprawdę warto solidnie zabezpieczyć. No, nie warto robić tego nad deską, która jest niezabezpieczona, więc sobie tutaj rozpuszczę. Tutaj spróbuję sobie tu dokładnie to rozprowadzić. Oczywiście spróbuję teraz tu, jak zaleca producent, trzeba odczekać około 2 minut, żeby to zaczęło tam działać, rozpuszczać te wszystkie osady. Ja natomiast często robię to w ten sposób, że jeśli już tą pierwszą warstwę sobie tutaj przetrę, to staram się wytrzeć. Zobaczę, ile jestem w stanie już za pierwszym razem tutaj tego wytrzeć, bo no niestety czasami ta skorupa tego brudu jest tutaj dość duża i nie zawsze pójdzie jakby za pierwszym razem, tak? Czyli przetrę ten pierwszy brud, który mi tutaj został. Mogę sobie jeszcze podłożyć i kontynuuję dalej. Oczywiście wiadomo, że nie należy doprowadzać żelazka do takiego stanu, kiedy tu już jest tak grubo. Raczej to trzeba starać się w takim właśnie stadium początkowym to sobie robić. Ja tutaj używam sztyftu, który no tutaj jakiś tam zakupiłam jakieś tam firmę z internetu, natomiast kiedyś miałam sztyft kupiony w innym miejscu. Wydaje mi się, że był trochę bardziej skuteczny. Bardziej mi to wszystko zbierał, jakby błyskawicznie, więc też może jest różnica właśnie w tych sztyftach i warto wypróbować różne, czyli jak raz kupisz jeden sztyft i on Ci no, będzie średnio działał, no to spróbuj kupić innym razem drugi. Zaraz zobaczymy drugą warstwę. No trochę mi to zmyło, ale jeszcze nie jest to tak rewelacyjne. Czyli będę musiała to powtórzyć.
No nie wyobrażam sobie, żebym miała to żelazko przewrócić do góry nogami i to może to jest też kwestia, że to powinno tutaj mi poleżeć na tym, ale myślę, że tak jakby na kilka razy to mi się to uda, bo już to jest coraz bardziej miękkie. Ale tak jak Ci mówiłam, miałam kiedyś sztyft innej firmy, kupiony w innym miejscu i wydaje mi się, że on był znacznie efektywniejszy, czyli znacznie szybciej mi to rozpuszczał. Więc jeśli będziecie kiedyś używały takie sztyfty, no to poczekam chwilkę, aż zacznie działać. Jeśli wypróbujesz jakiś tam sztyft, jeśli zrobisz próbę może z innym i będzie to znacznie szybciej działało, to też warto się podzielić tutaj z innymi. Ale też biorę pod uwagę to, że ten mój brud jest niestety no, mocno zasklepiony, taki już no, powiedzmy stary. Specjalnie go gdzieś tam odkładałam na tym żelazku, żeby pokazać, że czasami nie jest to takie proste. No, kolejna próba, zaraz zobaczymy, jak to będzie działało. Oczywiście z ostrożnością. Jest coraz lepiej, widzę, że tutaj... No i teraz doszłam już do takiego miejsca, że już zostało mi jeszcze trochę i się zastanawiam, czy wręcz żelazko nie mam uszkodzone, ale chyba nie, chyba jednak to jest brud. Mocno jest przypieczone, o, rączka mi spadła, więc będę kontynuować bez rączki. Już widzę, że coraz mniej tego zostaje, że coraz bardziej dochodzę do... No mocno tutaj, mocno w moim żelazku ten brud był zasklepiony. Dlatego mówię, jeśli znowu odczekam chwilkę i te moje zmagania z tym żelazkiem <laughs> niech Ci jakby pokażą, że nie warto czekać, nie warto robić tej grubej skorupy, tylko jeśli tylko się nam coś przypali, jakaś flizelinka się przypali, czy kawałek materiału się przypali, czy cokolwiek, to lepiej nie czekać, nie <laughs> gromadzić takiej warstwy, tylko robić to po prostu na bieżąco. No ale już dochodzę prawie że do sedna. Mówię, nie udało mi się tego zrobić za jednym razem, dlatego że to wszystko jest jakieś takie nawarstwione, ale już stopa wygląda coraz lepiej i myślę, że już ostatni raz tutaj teraz to posmaruję i ta warstwa już mi pewnie puści. Zdarzały mi się takie sytuacje, właśnie mówię, z innymi sztyftami i z mniejszym zabrudzeniem, że to błyskawicznie schodziło, czyli tylko nasmarowałam i praktycznie z dwoma razami już od razu to wszystko zeszło. Widać, że to da się to rozpuścić, ale niestety nagromadzone warstwy robią swoje. To jest tak samo, słuchajcie, <laughs> to jest podobna sytuacja jak z farbą namalowaną na stare drzwi, tak? Czym więcej warstw tej farby na jedno na drugą nałożymy, tym trudniej potem to wszystko zeskrobać. Ale już prawie jestem przy końcu, już tutaj swoje widzę, jaki wielki tutaj jest brud. Zaraz Ci pokażę, zobacz, że tu kładę sobie, ale ten brud jest tutaj no, straszny, tak? Dlatego też Dlatego też nie robię takiej sytuacji, że żelazko przewracam całkowicie do góry nogami, bo nie wyobrażam sobie, żeby ten brud cały mi wleciał tam do środka żelazka. No i dobrze, i teraz już widzę, że tutaj mi umyło. Stopa żelazka wreszcie jest już czysta. Może jakieś tam jeszcze milimetrowa, ale już nie będę więcej tego żelazka męczyć. Potem sobie może to dokończę. W każdym razie teraz już widzisz, że ta stopa żelazka jest umyta, błyszcząca, gładka. W żaden sposób ten sztyft nie uszkodził mi jego, nie poszorował, czyli jakbym może używała jakąś sól, to może bym się obawiała trochę, że mi coś uszkodzi. No i teraz wzięłabym jeszcze szmatkę, taką jakąś niepotrzebną, jakąś resztkę jakiegoś materiału, który nie jest wrażliwy, jakiejś bawełnianej szmatki. To już można ją położyć sobie na deskę do prasowania, już w pozycji zwykłej żelazka, włączyć parę i kilkakrotnie jeszcze naciskając parę, żeby to jakby parę na maksa, żeby z tych wszystkich otworów, które tam się znajdują, jeśli ta substancja gdzieś tam zaleciała, to to wszystko wypchnąć, wyparować, przyprasować kilkakrotnie jakąś taką próbną właśnie szmatkę. Jeśli już będziesz pewna, że ta żelazko Ci nie brudzi, sprawdzasz po prostu prasując, że już to wszystko, zobacz, tutaj ja to może poprasuję trochę na tym właśnie ręczniku i zobacz, jak mi tutaj ta brudna woda wyszła właśnie z tych otworów. Czyli warto sobie, mówię, czy nawet podesłać jeszcze ten ręcznik papierowy, czy już jakąś szmatkę, jeszcze dokładnie to sobie wszystko nawet wilgotną szmatką w czystej wodzie obetrzeć na koniec to wszystko, bo to jest trochę tej powłoki jeszcze od tego sztyftu i nasze żelazko powinno być znowu jak nowe. Także jeśli zmagasz się z takimi problemami, to zachęcam. Sztyft, u mnie połowa sztyftu zeszło do czyszczenia innego żelazka, ale mówię tylko dlatego, że moje żelazko było bardzo brudne, wielowarstwowy brud, ale jednak pomimo wszystko udało się je obczyścić. Tu jeszcze wystarczy tylko wodą właśnie przetrzeć i szmatką wilgotną. Także jeśli pomogło Ci to w jakiś sposób, to cieszę się. Zapraszam Cię do następnego kwadransowego Złotego Naparstka już za tydzień i pokażę Ci jeszcze kolejne ciekawe okołoszyciowe tematy albo nawet szyciowe. Także dziękuję Ci i za tydzień się znów widzimy. Cześć!